Woda daje taką moc i spokój. Jeżeli się patrzy na tą wodę, szczególnie wodę na morze, na falę, na ten szum, na to przemieszczanie się wszystkiego. Na jeziorze znowu cisza często jest taka, szczególnie nad ranem jest taka niesamowita cisza, która jakby jest taka magiczna. To są takie momenty, kiedy rzeczywiście człowiek jakby dostaje nowej siły i nowej chęci działania. Ja często jeżdżę na ten Mietków, mimo że to jest zalew. Nie jest to takie jezioro, na jakim ja się wychowałem, czy po którym żeglowałem pół życia. Ale nawet na Mietkowie, jak się siądzie, to widzieliście, jak się spojrzy na górę Ślęże i na tą wodę, to też tam jest moc i to daje dużo energii.
Rafarafarafararam. Rafarafaravaram. Panie Jarku, powiem panu całkiem szczerze, dziwne sny zacząłem śnić co jakiś czas. Są w nich jeziora z krystalicznie czystą wodą, ciche bindugi i pachnący nocą las. Widzę żeglarzy, którzy wiedzą, po co żyją. Dobrym uśmiechem podejmują każdy nowy dzień. Kochaną Kazię, co nas wita w Mikołajkach. Pogodne niebo, które niesie cichy zmierzch.
Jaroś to jest taka, wiesz, no, ciekawa ikona żeglarstwa, bo zaczął bardzo wcześnie w dzieciństwie, a to, że w pewnym momencie żagle, to znaczy Zawisza, uratowało mu życie, to już jest coś, co prawie trąci o metafizykę. No. Bo jeżeli ktoś ma ileś lat i jest w kwiecie wieku i dowiaduje się, że ma nowotwór i tam, nie wiem, półtora roku życia przed sobą, Ma marzenie, żeby popłynąć Horn i zrobić to na Zawiszy i okazuje się, że robi wszystko, udaje się, płynie. I w zasadzie to ma być docelowo jego podróż, ostatnia podróż jego życia, tak? No a potem traf, los, Bóg, metafizyka, nie wiem.
Przylądek Horn jest to magiczne miejsce dla większości żeglarzy, którzy żeglują. Jest to przylądek najdalej wysunięty w Ameryce Południowej i każdy żeglarz chce chociaż raz tam być, opłynąć to. Jest to takie zdobycie jakby Mount Everestu dla żeglarza. Tak, Zawias. Zawias nazywany przez wszystkich, którzy byli tutaj. I wystarczy raz być na Zawiasie, żeby być zawiszakiem do końca życia. I wracać tutaj, przyjeżdżać, dotknąć chociaż kawałek burty, popatrzeć na liny, maszty i na morze. To zostaje jednak w sercu do końca życia. Ten statek, Zawiszę Czarny. Bo na dawnych żaglowcach było to przekleństwo marynarzy, bo nie było stali nierdzewnej i wszyscy musieli to czyścić i czyścić i czyścić. Ale za to pięknie wygląda później. Nawet Neptun się cieszy, jak dobrze to wszystko jest zrobione.
Hej me Bałtyckie Morze, wdzięczny ci jestem bardzo. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.
Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.
Szkołeś mi dało twardą. Uczyłoś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać.
Żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać.
Na Zawiszy spędziłem przeszło 3 lata. 3 lata takie z dużym hakiem. Przyciągnęło mi to, że to jest specyficzny żaglowiec. Jest to, że jest taki ciemiężny, nie ma tych luksusów. Naprawdę przyjeżdżają tutaj ludzie, którzy kochają morze, kochają żeglarstwo i godzą się na jakieś niedogodności, bo jest fajna przygoda, fajna praca. Są fajni ludzie tutaj pracują, którzy są załogą zawodową, którzy jest naprawdę zawsze Coś się działo. Nie było takich sytuacji, że nikt nikomu nie pomógł. Mówię, żyjemy tutaj. Morze jest na tyle tolerancyjne, że jeżeli ktoś dobrze pracuje i dzielnie, no to morze jest na niego łaskawe. Co tutaj? Tutaj jest zimno, chłodno, ale smak tej wody, nazwijmy to, tego wiatru, przyciąga tutaj ludzi od wielu lat. Od przeszło 60 lat ludzie chcą pływać na tym żaglowcu, czyli ma tą swoją magię, bo gdyby nie miał, no jakby sam w sobie ten żaglowiec nie miałby racji bytu, bo ludzie by gdzieś poszli na wygodniejsze, których jest pełno tak naprawdę teraz w dzisiejszych czasach, jachtów, żaglowców wygodnych. Nie przechodzą tu, dlatego że tutaj jest prawdziwe żeglarstwo morskie.
Nikt po nas nie zapłacze, nikt nam nie dopomoże.
Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze.
Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze.
Jego obraz utkwił mi w pamięci, mianowicie jego zimowy strój. On jest starszy ode mnie chyba 2 czy 3 lata, ale w ostrą zimę, bo kiedyś były ostre <laughs> zimy, a był to czasy chyba ogólniaka czy z szkoły średniej, miał taką futrzaną czapę koloru biało-żółtego z takimi włosami długimi. Pamiętasz? <laughs> No. I chyba biały kożuch, jak dobrze pamiętam. Także strasznie oryginalnie w tym wyglądał i ten widok pamiętam. Pamiętam stanie w kolejkach, bo to był jakiś tam przełom czy początek lat 80. Pamiętam, jak on sobie wystał w Zurcie chyba, czy w jakimś sklepie radiowo-telewizyjnym Radmora. Jak ja mu zazdrościłem tego Radmora. I ten jego widok właśnie w tej czapie takiej, w kożuchu i z kartonem <laughs> zapakowanym, czy wypełnionym tym Radmorem. No, przypominam, że Radmor to było najbardziej wypasiony amplituner, taki no, 40 lat temu.
Woda to był zawsze jego żywioł. I tak zostało. No i chyba tak jest do dzisiaj. Swoją drogą tak... Szkoda, że jest teraz tak daleko od Olsztyna, bo jest pod Wrocławiem, ale wiem, że jest tam zalew, wiem, że ma tam łódkę, ale przyznam szczerze, że go trochę brakuje. No, to wszystkim go tu brakuje, bo to zawsze brakuje fajnych ludzi.
Wieczorem jedna wielka, wszechobecna bania. A ja się, panie, pytam, gdzie w tym wszystkim sens? Ja, panie, widzę, że nadeszły wielkie zmiany. I wciąż do przodu galopuje
Wychowaliśmy się na jednym podwórku, kiedyś zaczynaliśmy żeglować w jednym klubie, on potem został przy żaglach, potem miał różne zawirowania losu, ale teraz w końcu, z tego co wiem, jest szczęśliwy, ma rodzinę, dzieci.
a mnie się śnią Mazury w żagle bawełnianych. Wspominam tamtych param, param.
Chyba to jest najważniejsze. No, udało się. Przede wszystkim żyje. No, bo to cudowny zbieg okoliczności, szczęście, palec Boży, nie wiem. Jarek był cały czas na statku i poznaje ludzi, którzy, jak się okazuje, są dobrymi fachowcami, profesorami w Instytucie Onkologii w Warszawie. Proponują mu, żeby się zgłosił. Stosują się nową metodę, to wtedy zupełnie nowatorską i nagle się okazuje, że Jarek żyje do dzisiaj, to było 20 lat temu.
Dużo się zmieniło na Zatorzu, bo to, że odmalowano budynki, nie wiem, poprawiono jakiś wizerunek ogólny, ale to te budynki przedwojenne stoją. Niektóre ulice nie były poprawione od mojego dzieciństwa, czyli dobre 50 lat. <laughs> Jak widzieliśmy, nawet niektóre garaże podejrzewam, że były ostatnio raz malowane, jak ja się urodziłem w 63.
Głupie, no nie? Patrz, twój blok.
No jest.
Sentyment cię chwyta, wspomina się.
No to ja ci powiem, to ja miałem 18 lat, jak się wyprowadziłem, czyli 40 lat temu.
No.
<laughs>
<laughs>
No to trochę czasu.
Dobrze, żeśmy się potem jeszcze spotykali czasami. Kurczę, ale szkoda, że jesteś tak daleko, bo no, trzeba, wiesz.
Tak. Znaczy w dzisiejszych czasach wszyscy są już daleko, wiesz? Ten świat rozgonił.
A niektórzy są tak daleko, że już nie wrócą. Ty.
Tak, to też podobno.
Podobno. Podobno nie wrócą, kurczę.
O, tutaj w tym garażu był piękny samochód, pamiętasz?
Tu był, o, mojego sąsiada z domu.
Znaczy nie tęsknię za tym, co było, bardziej za ludźmi, z którymi byłem w wielu miejscach. Bo jednak tak, no jak już mówiliśmy wcześniej, załoga jest jakby jednością, jak już jest na pokładzie, to, że pracują, mają wachty, to co mówił Czarek, że jednak ta odpowiedzialność, ja też ten temat poruszałem ostatnio, odpowiedzialność ludzi na wachcie. Idziemy spać na takim żaglowcu, idzie spać 40 czy tam 30 parę osób pod pokład, zostaje wachta siedmioosobowa I oni ten statek prowadzą i wszyscy ci, którzy są pod pokładem, śpią. To nie ma tak, że wszyscy siedzą na stand-by'u w sztormiakach i z kamizelkami ratunkowymi, bo by po prostu po 2 dniach wszyscy by padli. Ludzie idą odpoczywać, idą spać, w nocy się wachty zmieniają. Ale zawsze jest odpowiedzialność. I to nie tylko odpowiedzialność jakby oficera czy kapitana, a odpowiedzialność każdego członka załogi, bo załoga tworzy jakby całą atmosferę, całe bezpieczeństwo statku.
No to przy sterze zawsze musi być na tej wachcie ktoś, kto nie popełni błędu, no bo ja pamiętam, ja byłem w morzu kiedyś, to było z 20 lat temu i to było akurat po Bieszczadach, znaczy był taki opal, gdzie ludzie popłynęli i dziewczyna była za sterem, chyba zasnęła, znaczy Izba Morska stwierdziła, że zasnęła, ja z tego co pamiętam z wyroku, ale zginęli wszyscy, ona się uratowała, podjechała pod kontenerowiec i rozjechało wszystkich, tam kilku ciał nie znaleziono. Sytuacja autentyczna, to był 2001 rok. No to jeżeli śpisz w nocy, to ktoś zostaje przy sterze, to musisz mu ufać, tak? To nie może być tak, że ty śpisz, a tu ktoś podjedzie, tak?
Kurwa, żeglarstwo! Czyli praca. Zwiało, zobacz, zwiało nam wszystkie liście z okolicznych drzew na jacht.
No. No tam nawet jakąś chorągiewka już lata na maszcie. Ale super pogoda, jest moc.
Widzę żeglarzy, którzy wiedzą, po co żyją. Dobrym uśmiechem podejmują każdy nowy dzień. Kochaną Kazię, co nas wita w Mikołajkach. Pogodne niebo, które niesie cichy zmierzch. Ja, panie, widzę, że nadeszły wielkie zmiany.
No ja już parę ładnych lat nie pływam. Związane jest to z tym też, że postanowiłem w końcu mieć rodzinę i dzieci, bo mimo mojego już takiego wieku, no nazwijmy to bardzo dojrzałego, mam bardzo młode dzieci, bo najstarsze dziecko ma 7, a najmłodsze ma 3. Nie? Jeszcze jest syn, który ma 5. Mam przychodnię weterynaryjną, moja żona jest weterynarzem. Ja pomagam jej. Skończyłem wszystkie kursy ratownicze, ratuję zwierzęta, jeżdżę po nocy, wyciągam je z jakichś tam Dołów, rowów potrącone. Pomagam tym zwierzętom. Ale ciężko było się przestawić. Czasami, no niestety, mamy teraz takie czasy, że mamy natłok informacji przez różne jakieś komunikatory, gdzie też znajomi pokazują, że tu popłynęli, tam popłynęli. Czasami ściska w dołku, że człowiek nie płynie. <laughs> Chciałby popłynąć. Pewnie popłynie się jeszcze, no ale też człowiek też no, zmienił sobie już jakby podejście do świata. Już nie jest tylko ta gonitwa za taką przygodą, a może, nie wiem, dorosłość, dojrzałość, ale jeszcze popłyniemy.
To wszystko było, minęło, zostało tylko wspomnienie. Już nie poczuję wibracji pokładu, gdy kable grają. Już tylko dom i ogródek i tak, aż do śmierci. A przecież stare żaglowce po morzach jeszcze pływają. Nie gniewaj się, kochanie, że trudno ze mną żyć, że zapomniałem kupić mleko i gary zmyć. Lecz jeszcze niedawno okręt mym drugim domem był. Tam nie stało się w kolejkach, tam nie było miejsca dla złych. To wszystko było, minęło, zostało tylko wspomnienie. Już nie poczuję wibracji pokładu, gdy kable grają. Już tylko dom i ogródek i tak, aż do śmierci. A przecież stare żaglowce po morzach jeszcze pływają. Upłynie sporo czasu, nim przyzwyczaję się. 40 lat na morzu, zamknięte w jeden dzień. Skąd lekarz może wiedzieć, że za morzem tęskno mi? Że duszę się na lądzie, że śni mi się pokład pełen ryb. To wszystko było, minęło, zostało tylko wspomnienie. Już nie poczuję wibracji pokładu, gdy kable grają. Już tylko dom i ogródek i tak, aż do śmierci.